Jak wystawić fakturę sprzedaży w Subiekcie 123? W celu wystawienia faktury sprzedaży w aplikacji Subiekt 123 przejdź do modułu Sprzedaż, Faktury, a następnie kliknij w ikonę plusa. W nagłówku formularza faktury widoczny jest numer dokumentu nadany według konfiguracji. Poniżej znajdują się pola pozwalające zmienić domyślny sposób wyliczania dokumentu, walutę, rodzaj transakcji, a także ustawić oznaczenia JPK dla JPK V7. Oznaczenia GTU są aktualizowane automatycznie w zależności od produktów, które znajdą się na dokumencie. Pozostałe oznaczenia możesz nadawać ręcznie. Wybierz klienta z listy lub dodaj nową kartotekę, korzystając z zielonej ikony plusa. Wprowadź daty. Domyślnie podpowiadany jest bieżący dzień. Miejsce wystawienia pobierane jest z danych Twojej firmy w koncie InsERT. Teraz wprowadź produkty do faktury. Możesz wybrać pozycję z listy. Wstawi się ona do dokumentu wraz z jednostką, ceną i stawką VAT z kartoteki. Masz także możliwość wpisania nazwy, której nie ma w kartotece produktów i wstawienia jej do dokumentu za pomocą opcji Dodaj produkt do dokumentu. Musisz wówczas samodzielnie ustalić jednostkę, cenę i stawkę VAT. Wprowadzony tu opis pozycji może pojawić się na wydruku faktury. Wartość dokumentu to kwota, którą klient będzie musiał zapłacić. Formę płatności oraz termin zapłaty wybierzesz poniżej. Możesz także od razu oznaczyć dokument jako opłacony. Jeżeli chcesz, żeby na wydruku faktury widniał inny opis terminu płatności, zaznacz pole poniżej i wpisz swoją treść, np. tydzień od podpisania umowy. Zaznaczenie mechanizmu podzielonej płatności spowoduje dopisanie stosownej klauzuli o podzielonej płatności w nagłówku faktury. Dla formy płatności przelew podpowiadany jest domyślny rachunek bankowy firmy. W pole wystawił wstawiany jest zalogowany użytkownik Subiekta 123. Możesz także wprowadzić dane osoby odbierającej dokument. Jeśli chcesz, wprowadź opis dokumentu, który może pojawić się na wydruku faktury. Na dole formularza dostępna jest sekcja Inny adres dostawy, gdzie w razie konieczności podasz dodatkowe dane dla dostawy sprzedanych towarów. Zapisz fakturę. Możesz ją teraz pobrać na dysk komputera lub wysłać do klienta mailem bezpośrednio z Subiekta 123.